Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie, ja, czyli Audiolog. Dzisiaj, moi drodzy, odpowiem wam na pytanie, które zadaliście chyba miliard razy w komentarzach, dwa miliardy na Discordzie. Czy można pić energetyki, te napoje energetyczne, które spowodują to, że mamy moc flesza i zapierdzielamy szybciej niż światło? Ck, ck. Przygotowałem, moi drodzy, materiał, mam całą tonę tekstu. Nie będę, moi drodzy, was nastawiał, czy to dobre, czy to nie. Po prostu wam tylko rzucę całą paradę informacji, dosyć skróconych, dlatego nie martwcie się, odcinek, moi drodzy, będzie bardzo treściwy. Yy, no i co? No i pff, będziecie wiedzieć wszystko. Wybaczcie, że będę z telefonu korzystał, kochani, ale mam dwie strony tekstu i wszystkich tych podkładek takich doktorskich i tak dalej, więc muszę z czegoś czytać, bo ja nie mam dobrej pamięci. W Polsce, kochani, sprzedaje się sto dziesięć milionów litrów energetyków, przy czym dziesięć milionów litrów jest pita tylko i wyłącznie przez młodzież. A wiecie, kto pije pozostałe sto litrów? Twórcy gier komputerowych. Serio, potwierdzam, mieliśmy taką wielką wieżę zrobioną i chyba ona miała od dołu do góry sto puszek monsterów i ona była gdzieś tej szerokości, no i tak pod sam sufit. Ale mniejsza, kochani. Wracając. W Danii i Islandii można kupić Energola tylko w aptekach. W Spaghettilandach, czyli Włochy i Francja, wprowadzenie produktów na rynek energetycznych musi być, moi drodzy, zatwierdzone przez jakiegoś tam wielkiego gościa, przez ministra zdrowia. Na Litwie jest zakazana sprzedaż nieletnim, a w Wielkiej Brytanii jest ograniczenie wiekowe. No ale o co chodzi, kochani? Pomijając oczywiście ten cukier i te wszystkie niedobre rzeczy, które tam znajdują się na tablicy Mendelejewa, jak Czarnobylit czy inne rzeczy, znajduje się tam kofeina, która powoduje pobudzenie. Jednak czy w młodym wieku jest potrzebne pobudzenie? Nie mi oceniać. Sami musicie wiedzieć. W ogóle, off-topując, dzieciaki piją energetyka, żeby nadrobić materiał w szkole. Dorośli się czepiają, że młodzi piją energetyki. To raczej chyba dorośli powinni się czepiać szkoły, że zadaje tyle, że dzieciak nie jest w stanie sam przerobić, bo jest ciągle zmęczony, bo nie ma dobrze ułożonego planu. Wracając, kochani, do odcinka, bęk. Ale dlaczego kofeina jest taka zła? No bo prowadzi do zatrucia. No ale to tak łatwo się zatruć. Kurde, powiem wam, kochani, że przez kilka godzin czytałem te wszystkie badania, wiadomości i tak dalej na temat tej kofeiny i bardzo łatwo jest się zatruć kofeiną, znaczy przedawkować jej taką standardową dawkę, ale spokojnie do wszystkiego tego dojdziemy. Ile, kochani, może miligramów kofeiny przyjąć dzieciak, ogólnie dzieciaki w różnym wieku, aż do młodzieży? No to lecimy. Od czterech do sześciu lat czterdzieści pięć miligramów kofeiny dziennie. siedem dziewięć sześćdziesiąt dwa przecinek pięć miligrama kofeiny. dziesięć dwanaście lat osiemdziesiąt pięć miligramów kofeiny. Nastolatkowie od trzynastu lat do dwa przecinek pięć miligrama na kilogram masy ciała. Dorośli czterysta miligramów. To już poszło w cholerę. Ale ile to jest w praktyce? No bo wiecie, możecie zaraz sobie to pomyśleć, no zapewne dwadzieścia energolów to jest co najmniej. <laughs> Ho, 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 nie? <laughs> <laughs> Co ty, audiolog, odwalasz? Szklanka coli ma dwadzieścia cztery miligramy kofeiny. Cappuccino, szklanka, dwieście pięćdziesiąt mililitrów, sześćdziesiąt pięć miligramów kofeiny. Herbata, również szklanka, od pięćdziesięciu do stu dwudziestu gram, miligramów kofeiny. Kawa parzone, czyli parzona, ma od siedemdziesięciu do stu czterdziestu miligramów kofeiny. A ile ma energetyk? Większość teraz hejterów powie, mało, no wpisałem w Google, mało pokazało. Tylko kochani, jak wpiszecie sobie, ile kofeiny ma powiedzmy Monster, to wyskoczy wam piękna cyfra łamana na sto mililitrów, tylko że puszka Monstera, kochani, ma pół litra, nie? <laughs> I tak, kochani, Monster półlitrowy ma sto osiemdziesiąt miligramów kofeiny, czyli tyle co porządna kawa, taka puf, z pierdzielnięciem, a Red Bull dwieście pięćdziesiąt mililitrów ma osiemdziesiąt miligramów kofeiny, czyli gdyby też miał pół litra Red Bullu, to by miał wtedy sto sześćdziesiąt miligramów nikotyny, nikotyny, kofeiny, czyli sporo. Jak widzicie, kochani, żeby osoba niepełnoletnia nie przedawkowała kofeiny w Monsterze, musi, żeby nie przedawkowała kofeiny w Monsterze samym zawartym, musi ważyć, kochani, siedemdziesiąt dwa kilo przynajmniej. I kolejna sprawa. Dlaczego przedawkowanie kofeiny jest takie złe? No, bo dobre nie jest. Sami ocenicie, czy jest dobre, czy złe. Ja wam tylko, kochani, przeczytam, co powoduje, ok? Ok. Jeszcze bardzo ważna sprawa. Czy od kofeiny można się uzależnić? Tak. Odpowiedź, kochani, jest banalnie prosta. Tak, nasz organizm sobie wyrabia tolerancję na kofeinę. I wtedy na przykład, jak sobie walniemy jednego monsterka pierwszego dnia, to nas pobudzi, że będziemy jak flash, będziemy zapierdzielać, będziemy szybsi od czasu. Ale w momencie, kochani, gdy minie tydzień, a my będziemy ciągle te monsterki sobie łoić, to już nie będziemy potrzebowali jednego monsterka, a niestety dwa, żeby się pobudzić w ten sam sposób. I w momencie, kochani, gdy nam tolerancja zaczyna już spadać i zaczynamy się uzależniać od kofeiny,
To wiedz, że coś się dzieje.
to jest pierwszy sygnał alarmowy, który mówi, ej, może jednak warto to odstawić. Przejdźmy, kochani, dalej. Jakie są objawy przedawkowania kofeiny? To już, moi drodzy, będzie stricte seria. Zaburzona praca serca spowodowana wydzieleniem się większej ilości adrenaliny przez nadnercza, która prowadzi do szybszych skurczów serca, kołatania, podwyższenia tętna, uczucia ucisku na klatce piersiowej i przyspieszonym oddychaniem. Problemy trawienne, zgaga, bóle żołądka czy refluks, wahania ciśnienia, kofeina wpływa na początkowy wzrost ciśnienia, a potem jego spadek. Depresję i podły nastrój, bezsenność, osłabienie organizmów spowodowane gorszym przyswajaniem niezbędnych składników mineralnych jak magnez, żelazo, cynk i witamina B, a ich niedobór, kochani, może prowadzić do anemii, czyli bardzo słaby jest prawem. Wali z ryja, znaczy to nie był akurat naukowy jakiś tam zapis, ja to sobie tak zapisałem. Za duża dawka kofeiny wysusza śluzówki, co prowadzi do wytwarzania się szkodliwych bakterii. Sucho w gębie, bakterie dupa. Inne objawy to ból głowy, nerwowość, drażliwość, nadmierne pobudzenie, ekscytacja, lęki i wymioty.
Ale ile wynosi dawka śmiertelna, że można się przekręcić? Od stu pięćdziesięciu do dwustu miligramów nikotyny na kilogram masy ciała. Ile to wychodzi w praktyce? U dorosłej osoby pięć gramów kofeiny.
Tylko jedno w głowie mam.
Kofeiny.
Pięć gram.
pięć gramów kofeiny, pięć gramów, czyli jeżeli dorosły weźmie sobie pięć gramów sproszkowanej kofeiny, wpierdzieli, to się przekręci i uwierzcie mi, w bardzo słaby sposób. Jednak pamiętajcie, że kochani, każdy organizm jest inny, a młody organizm jest tym bardziej podatny właśnie na to, na to palpitację, dlatego ja bym nie mówił od razu, że każdy ma taki sam limit. Ja bym miał prośbę, nie sprawdzajcie tego, bo ja nie chcę, kochani, mieć żadnego na sumienia, a jak któryś zacznie mi próbować i zacznie łoić monstery jeden po drugim, to ode mnie klapsa dostanie. Przyjdę specjalnie i klapsa dam. Lecimy dalej. Więc bazujmy, kochani, na samych energetykach. Ile by dzieciak musiał walnąć energetyków, żeby się przekręcić? Około piętnastu do trzydziestu. Ale pamiętajcie, że przekroczenie samej no, tej dopuszczalnej normy to już jest po jednym monsterze, nie? Czyli przekręcisz się od piętnastu, ale przekroczysz normę od jednego monstera. Te mniejsze jakieś i tak dalej, no to jeszcze nie, ale ten monster, no to to już taki, wiecie, bateria niezła w tyłek, nie? I wiecie, kochani, ja totalnie nie będę wam mówił, czy wy macie to pić, czy nie. Sami możecie sobie wyciągnąć wnioski. Ja osobiście, jak dobrze wiecie, jestem team woda gazowana, <laughs> ewentualnie Kubuś. A jeżeli ktoś z was lubi monstery, no to pijcie, ale nie za dużo. I pamiętajcie, nieważne co, co tam gadają ci sławni ludzie w tych YouTubach, miejcie swoją głowę. Ja wam tylko podałem dane. Nie wierzycie? Sprawdźcie sobie w internecie, albo napiszcie, jakie są objawy, albo inne pierdołki. I trochę się cieszę, że nie jestem popularny, bo wtedy nie mogę się zakwalifikować do tego. <laughs> I tyle, nie? Pamiętam, że za moich czasów my tego totalnie nie lubiliśmy, bo był tylko jeden smak. Nie było w ogóle, wiecie, tych takich jakichś smakowych, super. Nigdy nie zapomnę. Byłem kiedyś w robocie, ziomek do mnie mówi, ale wiecie, metalowiec taki typowo, nie? Długie włosy, chusta na głowie, nie? Jeszcze taki kapelusz, kurde, kowbojski, jakieś metalowe łańcuchy, czachy, nie? Wszystko i tak dalej. Stary dziad, pod czterdziestkę się zbliża. I mówi, yo, audiolog, weź mi, kurde, kup Energola. Ja mówię, no spoko, jaki chcesz? Piankowy. Ja piankowy chcę energetyk. Piankowy, idę, patrzę, a tu różowa puszeczka pianeczki, och. No to kupiłem mu, powiedziałem, mama, dzięki. <laughs> Dobra, kochani, trzymajcie się, bądźcie grzeczni. Zjedzcie mięso, ziemniaki możecie zostawić. Dla grzecznych oczywiście mizeria, a dla ludzi, którzy lubią klocki Lego, to będzie quiz. Z jakiego setu pochodzi ta figurka? To do usłyszenia, cześć.